Podzielić na kawałki bardzo łatwo, ale to nie jest prawda o człowieku. Więc przystań, którą wy nazywacie, ma dać oparcie czemu? Rozumowi ludzkiemu, który ma się rozwijać. Karol Wojtyła został papieżem i nakazał wszystkim świadomie dążyć do świętości. Dążenie do świętości jako cel wszystkich ludzi, dużych, małych, zdrowych, chorych, wszystkich. Więc jeżeli to podejmiecie i zrozumiecie, co to znaczy, to przecież każdy rozumny człowiek wam pomoże w tym, bo nikt nie uważa się za zwierzę. Organizacja, która ma tu zaistnieć w Tymbarku, to ma być źródło wiedzy o człowieczeństwie. Co to znaczy, że jesteś człowiekiem? Ja mogę wam pokazywać dowody, jak bardzo Pan Bóg wyposażył każdego człowieka. Te dzieci, którym nazywa się szczególnej troski, są dowodem na świadomość, że ciało ludzkie jest dziełem Boga, a nie człowieka. Tak są wspaniałe.